Cześć. Cześć się. Co tam? Zima, co? Okej. Nie idziemy nigdzie. To! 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 Kluska. Taka kluska. No to piękny jest. W porządku. Nagrywam.
Musisz coś powiedzieć jako sarenka? No coś normalnego. Coś mówię. Coś normalnego. <laughs> Jestem sarenką. Mówię coś śmiesznego. Zmienia głos. Jestem sarenką. To jest moja mama. Jestem sarenką noworoczną.
Cześć Wam.
Jo, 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 jo.
Witamy Was z mroźnego dzisiaj Krakowa. Nawet leci hejnał. Strasznie jest głośno. Ale jest ładnie.
Musimy tam iść do Gretek.
No. O dziwo lepiej wygląda na żywo niż w snapie. Zazwyczaj w snapach rzeczy fajnie wyglądają.
No.
Ale jest ładnie. Na razie łazimy i szukamy jedzenia. Oczywiście jedzenie jest tutaj wszędzie, ale to masz babcia opatulona musi coś wybrać idealnego. Tak wygląda.
Tu przejdziemy fajnie.
Tak. I są takie pięknie, wszystko straganki oświetlone, ale nie mogę do Was mówić, bo Tomek mi każe iść, bo jest strasznie głodny.
Ona się zjeść. Bardzo.
Ale jest bardzo ładny klimat. Ktoś się bawi.
Wow, ale mi w oko jebło. Czyli jak cały będzie taki jak ten, to znaczy, że będziemy nagrzani, trzeźwi i szczęśliwi.
A jest nie najgorzej. Bardzo szczęśliwi.
Jakoś w ogóle.
Tak. I tyle fajerwerków. Moje... Ładnie.
Baby, you're my firework. Come on, na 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 na.
Ja zupełnie nie znam.
Let me. I wanna make it to the sky, sky, sky. Na, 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 to the eye.
Hi, hi, hi.
I to wszystko na trzeźwo.
Masakra.
W tym 2017 i w ogóle ten rynek się nie zmienił, wiesz co chodzi? Nie widać żadnej zmiany jakiejś takiej. Dalej jest ciemno i widno, ale warto jest.
Nagrywam cię. Zdrówko. Jemy. Co to była za mina?
Mina pożeracza onion ringsów.
Mniam.
Snapchat.
Dobrze?
No. <laughs> I koniec.
Szybki przegląd dzisiejszych kosmetyczków, po kolei lecąc. Twarz wciąż męczę Clio, bo jest fajna, nawilżająca, chociaż kolor ma niedopasowany do mnie, ale bardzo fajny krem BB. Puder Rimmel Lasting Finish, kolor 002. Korektor pod oczy Bobbi Brown w kolorze Bisque po prostu, on tak tu wygląda. I bronzer, róż MAC Ellie Goulding, tak wygląda. Taki bardzo fajne duo i nazywa się I'll Hold My Breath, o tak się nazywa. Oczy moja baza Inglot i Eyeshadow Keeper jak zawsze. Cienie, to tak, użyłam dzisiaj po kolei Makeup Geek. Makeup Geek Peach Smoothie to jest chyba Mocha albo Cocoa Bear, ale chyba Mocha to jest, Mocha, dobrze mówię. Inglot 312 do ocieplenia i ten z What the Spice z tej nowszej serii, on jest 297, bardzo fajny jest ten kolor. I dwa cienie Nataszy tej piątki, którą kiedyś recenzowałam. Ten jest przepięknie szampański, ten jest taki bardziej ciepły i obsypuje się jak jasna cholera. Musiałam zmyć podkład spod oczu i nałożyć jeszcze raz. Także, ale ogólnie są ładne. Taka kasetka to jest kasetka Inglot, które kiedyś produkowali i są świetne, a bo mają lusterka, ale już ich chyba nie ma. Szkoda. Eyeliner to jest Clio Kill Black, jak zawsze. Maskara to mam próbkę Estée Lauder Sumptuous Extreme, jest świetna, bardzo pogrubia, ma świetną szczotę. I do brwi Gimme Brow w kolorze 01, też taki mały próbeczkowy. To jest ta szczota od Estée Lauder, popatrzcie, jak ona jest wielka, przy czymś takim, nie jest olbrzymia, ale fajnie, bo się nią nie da ukłuć, bo są miękkie te włoski, także super się nią maluje.
I usta Charlotte Tilbury Pillow Talk w kolorze, nie, Pillow Talk, a to jest seria Lip Cheat, tak się nazywają linery. No i Soap and Glory. A do torebki idzie ta balsamowa pomadka z Sephora, bo mam tak spierzchnięte usta jak nie wiem co. Kolor, który mówiłam, że nigdy go nie będę używać, a jednak. Kolor nazywa się B01, jest taki bardzo, bardzo jasny. To jest to, ale wyglądamy strasznie żółtą przez tą bluzę, która przekłamuje kolory. Ale tak wyszło. Kolejka do maski. Ktoś tutaj znalazł upragnionego precla.
Nareszcie precle w Krakowie.
<laughs> A ty jesteś precel taki.
Dobry precel.
Pyszny precel. Ogólnie Tomek cały czas narzeka, że wszystko jest strasznie drogie, wszystko jest strasznie drogie i ma coś nowego do powiedzenia. Uwaga, czekaj, bo chcecie...
Chciałem powiedzieć, że precle są tanie. Tu jest złoty piątkę.
Dopiero teraz się nagrywa.
Nie 5 złotych, ani 50, tylko złoty piątkę.
Daj jeszcze kawałek precla. Strasznie jesteśmy szczęśliwi z tego powodu.
Dokładnie. I to była moja wiadomość do... Ale ładnie.
No, bardzo ładnie. Tak jeszcze lekko mgliście.
Ja Państwa jest idealna, mała góreczka i tyle śniegu na lądowanie. Rozpędzam się.
Tomek ma coś do powiedzenia. Nikogo to nie będzie interesować, a on by chciał.
Chciałem powiedzieć, że Wiedźmin bez Żebrowskiego to nie jest Wiedźmin.
Na szczęście się nie widać. No mów, ale są ładne widoczki. A czemu mówimy o tym teraz tutaj?
Co? Bo ja bym nakręcił Wiedźmina.
Czemu mówimy o tym? Tomek już nakręcił Wiedźmin.
Ale tylko z Żebrowskim.
Tylko z Żebrowskim.
Nawet mógłby być tak jak teraz jest starszy trochę, to jeszcze lepiej.
I jeszcze lepiej by było. Byłoby wspaniale.
I nie, że to, że tam, bo Kinga to o, bo ty nie czytałeś książki. Czytałem książki, jestem aktualnie na 5.
Nie czytałeś książki.
tomie, grałem we wszystkie gry, ale ten Wiedźmin serialowy jest dla mnie idealny.
Jezus, już możemy przestać? Ale ładnie.
Ale dziś jak to tyłek było.
To zabrzmi dwuznacznie, bo tylko to ostatnie zdanie było tu słychać. Ale ładnie.
Ale super. Ja chciałem jeszcze pokazać, w jakich butach Kinga weszła, także szacun. Szacun dla dziewczyny z gór.
Wspinaczka na szpilach. Ale ładnie. No wiem.
To już Wisła jest tam, nie?
No, to nie.
Nawet z dupy powinni lecą efekty.
Nie możemy od raz obgadywać znajomych, bo snapuję.
A ile to trwa, bo nie wytrzymam.
10 sekund. <laughs> To jest pewien sukces.
Ale basta wyszła. Patrz, jaki kurwa tutaj.
Basta. Cześć gołębio. Jak kochanie wrażenia z Wawelu?
Bardzo fajnie. Zawsze tu mi się podoba.
Zawsze ci się podoba. Zaczyna być naprawdę zimno. Zaczyna marzać nam nos, a czy mi nos. Mój mops ogląda YouTube'a. <laughs> No to ja mówię. Ogląda YouTube'a dla mopsów? Co to są? Oglądają te? Co te mopsy robią? A to jest jakiś inny pies? Jaka obserwacja jest. Co ten pies tam robi? Co on robi? Możesz go powąchać? Co tam się dzieje? Tam jest pies? Jak to jest możliwe, że tam jest pies w ogóle? Nie wierzę, że na YouTubie są nawet playlisty z muzyką relaksacyjną dla psów i kotów. Jest tego mnóstwo. Co, puszczamy, Marlon? Co robimy? Działa muzyka relaksacyjna, widzę? Tak. Czy jakieś chipsy puścić? Nie, mieliśmy poręcze. Ciekawe to jest, czy ktoś zna się na tym, czy to naprawdę tak działa, że to jest muzyka relaksująca dla psów, czy to jest tylko jakaś taka ściema. Marlon, jak myślisz? W każdym razie cześć. Dzisiaj zero glamuru. Wróciłam do Rajczy późno w nocy wczoraj. Pełno śniegu wszędzie, nawet w Krakowie był śnieg i wszędzie po drodze też był śnieg. Bardzo dziękuję wszystkim dziewczynom, które wpadły na spotkanie do Hard Rocka w Krakowie. Było naprawdę bardzo miło. Oczywiście dla mnie takie spotkania są zawsze strasznie stresujące.
Bo spotyka się osoby, które wiedzą o nas bardzo dużo, na przykład o mnie, bo oglądają filmy, więc naprawdę wiedzą o mnie sporo. Natomiast dla mnie te osoby są zupełnie anonimowe. Także to jest taki szok dla organizmu, bo to jest jakbyście spotkały jakiegoś starego znajomego, który was dobrze zna i pamięta i do was gada, a wy nie wiecie o tej osobie nic. I tak aż głupio i niezręcznie i tak się naprawdę, takie to jest trochę, trochę dziwne. Oczywiście jest to bardzo miłe was spotykać, ale to też dla mnie stres, żeby nie rozczarować kogoś swoją osobą, wiecie, no bo tak to jest, nie wiem. Ale było bardzo miło, bardzo fajnie, bardzo dziękuję wszystkim za przyjście. Napadłam też wczoraj Galerię Krakowską, łaziłam tam chyba 3 godziny, bardzo mało kupiłam rzeczy, bo jakoś tak kiepsko w tych sklepach. Ale kupiłam trochę jeszcze w Rossmannie, chyba z 4 podkłady do testów. Muzyka relaksacyjna dla psów działa na mnie, to nie świadczy o mnie za dobrze. Byłam też w Inglocie, pozdrawiam panie z Inglota, bardzo miłe były również. No i dotulałam się do mojej bardzo zimowej, bardzo, bardzo, bardzo zaśnieżonej rajczy. Ale tak jak mówię, wczoraj nawet w Krakowie był śnieg. Ale najdziwniejsze jest, jak ktoś mnie gdzieś widzi albo poznaje na mieście, mnie albo Tomka, i się do mnie nie odezwie i nie podejdzie. To jest creepy. I potem na przykład mi piszecie, no widziałam cię tu i tu, no albo widziałam Tomka tu i tu. I to jest strasznie miłe, ale potem człowiek ma taki mindfuck, o Boże, ktoś mnie widział, a co ja robiłam? Może akurat w tym momencie drapałam się po jakimś nieestetycznym miejscu, albo wyglądałam jak kupa, albo coś takiego, wiecie. Także jeszcze lepiej, jak podejdziecie. <laughs> Bo na przykład kiedyś w Londynie, no łaziliśmy z Tomkiem, chyba akurat mieliśmy jakąś taką sprzeczkę. Nie zdarza nam się to jakoś strasznie często, ale każdemu się zdarza, więc mieliśmy jakąś sprzeczkę. I dokładnie tego samego dnia dziewczyna mi potem napisała, że widziała mnie gdzieś tam na Londynie, na tej ulicy, no i to musieliśmy być, bo tam byliśmy. I tak sobie myślę, o Boże, czy ta biedna dziewczyna musiała słyszeć, jak my się kłóciliśmy, jaka siara, jaki nietakt, jak niefajnie, nie? Także no, to jest niefajne. Podchodźcie, jak już mnie widzicie, proszę. Nie, mops jest zasypia, to jest ściema. Mops się jakoś ożywił, to nie jest za żywy mops. Mopsie. Miałeś spać! Puściłam ci relaksacyjną muzykę dla psów. Marlon? Marlona, pokażesz się? Marlon! Ej, no pokaż buzię, a nie tylko wielki zad. Ej. Ej, ale mówię do ciebie. Pokaż twarz nam, Marlon. No chodź tu. No ty, parówka jesteś, ile masz fałd? Pokaż buzię. No zapozuj nam tu ładnie. Taki? No ty. <laughs> Nie, ja nie będzie pozował, on będzie pokazał fałd. Dobra, znalazłam kanał, gdzie są specjalne filmy dla psów. Na przykład jak psy biegają za piłką i mój Marlon ogląda, bo te psy są szczęśliwe i biegają. Ale widziałam, że są też o tym, jak, nie wiem, jak wiewiórki biegają, albo jak jakieś ptaszki, albo kaczki. Także w zależności od tego, co wasz pies lubi, to można mu puścić. I tak się nazywa Top Documentary. Czyli no, filmy dla psów to są przeróżne.
To tylko potwierdza moją teorię, że na YouTubie znajdzie się miejsce dla każdego, dla wszystkiego, dla każdego hobby, dla każdego odpału. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!